Hejka moi drodzy, tutaj Pachi z tej strony i zapraszam Was na pierwszy odcinek nowego cyklu związanego z programem Recenzor, czyli Recenzor EXTRA. Sama seria będzie, jak już mówiłem, związana z programem Recenzor, lecz w niej znajdziecie materiały, które nie zostały opublikowane w danym odcinku flagowego programu o nazwie Recenzor. W pierwszym odcinku nowego cyklu przybliżymy historię, jak powstawał Kangurek Kao i jak to wyglądało, ponieważ ta seria dzisiaj obchodzi swoje 18. urodziny. Niestety nie udało mi się nagrać wersji 2018, więc musicie się zadowolić wersją 2015. A więc zaczynamy!
No dobra, zacznijmy od tego, kim był Kangurek Kao. Kangurek Kao jest to główny protagonista serii gier o tej samej nazwie. Był on torbaczem z Australii, czyli tym kangurem, który nie bał się niebezpieczeństw i zawsze był pomocny w potrzebie. Z tej serii gier wydano cztery części. Kangurka Kao, Kangurka Kao Runda Druga, Kao Tajemnica Wulkanu i Kao Challengers. Czyli te cztery części tej gry. Tak, tylko wydano. No dobra, jeżeli chodzi o te części, które Wam przed chwilą wymieniłem, to opowiem Wam wszystko chronologicznie, czyli od najstarszej części do najnowszej gry. Do najnowszej części znaczy się. Okej, zacznijmy od pierwszego kangurka. Kangurek Kao była polską grą platformowo-zręcznościową. Stworzona została przez X-Ray Interactive, przez tą polską firmę, polskiego dewelopera gier, a wydana została przez Titusa dnia 23 listopada 2000 roku. Tak, jest to bardzo wielkie znaczenie dla polskich graczy, ponieważ jest to jedna z tych polskich gier, które została stworzona. Tak, twórcy zrobili dla młodszych graczy taką platformówkę, żeby mogli się zachwycać się piękną grafiką, światem gry, który jest barwny i wyśmienitą grafiką, grywalności itd., itd. Wszystko mi jest jedno. A ja powiem szczerze, że ta gra nawet mi się spodobała, bo minęło 11 lat od kiedy zagrałem w pierwszą część Kangurka i tak naprawdę do dziś mi się cieszy, tak szczerze powiem, bardzo mi się spodobała i powiem szczerze, że najwięcej grałem na poziomie łatwym. A wiecie dlaczego? Ponieważ nie zajrzałem nawet na inne poziomy trudności, tylko musiałem zapierdzielać na poziomie łatwym.
A iskierka pokazała się, kiedy w tym roku podjąłem bardzo ważne wyzwanie. Chodzi mi tutaj o poziom trudny. Poziom trudny zresztą nagrywałem i w pierwszych 5 odcinkach ze Świat Kangurka Kao z wersji odświeżonej ukończyliśmy tą grę na poziomie trudnym. I powiem szczerze, że nie wiem, czy ja pobiłem rekord świata, jeżeli chodzi o ilość monet, bo zebraliśmy 3432, jeżeli dobrze się nie mylę, bo ja dobrze pamiętam tę końcową liczbę monet. Ale dobra, przejdźmy już do rzeczy i lepiej trzeba wyjaśnić, o co chodziło z pierwszą częścią Kangurka Kao. A więc tak, gra składała się z ponad 50 zróżnicowanych poziomów, w tym 30 normalnych i 22 bonusowe, bo bonusowe poziomy występowały na każdym poziomie, z wyjątkiem poziomu ze środkiem transportu oraz pojedynków z bossami. I jeszcze plus jeden ten bonusowo snowboardowy, który odblokowuje się, jeżeli wszystko uzbierzemy z każdego poziomu, nie wchodząc na żadne bonusy, czy na żadne bonusowe poziomy, czy znaki zapytania. To był priorytet, dla którego można było odblokować, ale ja nie podejmowałem takiej próby, ponieważ chciałbym, żeby zebrać najwięcej monet. I nawet przechodząc na poziomie trudnym, jak dla Was nagrywałem, to praktycznie większość poziomów ukończyliśmy z liczbą monet więcej niż 100. Na jednym poziomie z tym krokodylem mieliśmy tylko 90 monet. Ale tak to się stało. Ale dobra, przejdźmy już dalej. W tej grze mamy 5 światów, czyli przejściowy, arktyczny, południowy, kosmiczny i tropikalny. 5 światów. Na każdym świecie, na końcu była pora, by się zmierzyć z bossem. Tak, dwa życia miał na łatwym, na normalnym 3, na trudnym 4. Tak, im trudniejszy poziom trudności, tym dłużej trwała walka i było trudniej go pokonać. Największą frustracją podczas nagrywania tego owego Świat Kangurka Kao w pierwszych 5 odcinkach, największą frustracją był boss numer 3, jak się zmierzyliśmy z tym Zeusem. To był poziom 19. I puszczał tyle kulek, aż mi się chciało denerwować od jego ataków. Boże. Aż chyba z 5, od 6 do 8 razy próbowaliśmy, a dopiero za jakimś razem się udało.
I powiem szczerze, że na początku gry dwie kangury odbijały sobie piłkę, a w tym trzeci kangurek sobie leżał sobie na polanie i zauważył motyla. Potem go gonił, go gonił i aż do liści, aż Hunter zauważył i ją uwięził w klatce. A potem kangurek zauważa parę rękawic, ale okazuje się, że klatka nie została domknięta, więc bierze je i wychodzi. I przechodzimy te 30 poziomów, tak? I nagle w poziomie ostatnim mieliśmy do czynienia z pojedynkiem z tym Hunterem, tym głównym wrogiem Kangurka Kao, który, tak szczerze powiem, w zależności od poziomu trudności, strącenie na kolejną ścieżkę to było wraz z poziomem trudności. Na trudnym trzeba na każdej, na każdej, na każdej. I trwało to wszystko 3 minuty po prostu. A tak szczerze powiem, że powiem szczerze, że to był odwet w postaci wsadzenia do klatki. I nagle dzięki pomocy jego przyjaciół eskortowali tą klatkę do łódki, gdzie Hunter musiał na niej wsiąść i odpłynąć. I to było jego porażką. No tak. Jeśli chodzi o poziom bonusowy, to zazwyczaj występowały na większości poziomach Dobra, to już mówiłem. I powiem szczerze, że to będzie chyba tyle, jeżeli chodzi o samego Kangurka Kao pierwszej części. I pora przejść do Kangurka Kao runda druga. Kangurek Kao runda druga. Druga część serii gier, która została stworzona przez TT Interactive, a wydana została dnia 4 listopada 2003 albo października, to ja nie wiem. I ta gra charakteryzowała się tym, że zmieniono grafikę, zmieniono fabułę, inne poziomy, mamy przyjaciół kangurka, mamy nowych przeciwników oraz mamy innych bossów oraz mamy dubbing. Tak, dubbing. Po raz pierwszy dubbing w jakiejkolwiek grze platformowo-zręcznościowej wydaną przez polskiego dewelopera jakiegokolwiek. Jednak okazuje się, że Kangurek Kao Runda Druga stał się bardzo potencjalnym konkurentem Raymana 3, który został wydany przez Ubisoft Entertainment w tym samym roku, co Kangurek Kao został wydany. Ale Rayman 3 został wydany chyba ponad pół roku wcześniej niż Kangurek.
Ale dobra, nieważne, więc myślę, że trochę opowiem, bo chcecie się dowiedzieć, co krył się ten Kangurek Kao Runda Druga. A więc tak, gra składała się z 21 poziomów, podzielonych na 5 lokacji. Podobnie jak w poprzedniku, na każdym końcu jakiegokolwiek świata mieliśmy pojedynek z bossem. I każdego trzeba zrobić 3 razy, by go pokonać. U szamana bywało tak, że musieliśmy najpierw nacisnąć ten przycisk atakiem ze skoku, potem rozbić jego lustra i go walić. I tak trzeba 3 razy. Maszynistę trzeba go pokonać 3 razy, ośmiornicy walnąć torpedą w dół 3 razy, a pirata trzeba zatopić 3 razy, a Huntera trzeba go pokonać do końca. To było decydujące starcie to zresztą. A mówiąc o dubbingu, to wtedy twórcy postarali się w taki sposób, żeby polscy gracze mogli zobaczyć, co postaci dane mówią. I tak szczerze powiem, ta druga część mi się spodobała pod względem fabuły, grafiki, grywalności i dubbingu. I tak naprawdę mogę opowiedzieć Wam, jak się zaczynała ta gierka. Gra rozpoczynała się, kiedy papuga szukała tego statku Huntera. I wtedy ona wchodzi do niego i spojrzała na kangurka, który był w klatce. Znowu był w klatce. Wytłumaczyła mu, że kangurka potrzebuje ich pomocy, że Hunter swoimi pomocnikami chcą zmusić niektórych postaci do niewolniczej pracy, i Hunter znowu zaczął porywać zwierzęta. A nagle po małej pogawędce pomyślała sobie, żeby go uwolnić. Nagle stuknęła małe drewienko i wtedy beczka wielka wyleciała i kangurka został uwolniony. I wtedy zaczynała się niby przygoda. Dopływamy do mrocznych doków i nagle widać, że Hunter widzi, że biedne zwierzęta muszą wejść, bo są niewolnikami. I nagle dowiadujemy się, że musimy zebrać 3000 dukatów, byśmy weszli do portu i przekupili Postmana. To jest po prostu szok. Przechodząc te 4 lokacje, to trzeba uzebrać taką sporą kwotę. Maksymalnie po 4 lokacjach powinniśmy mieć 3950 dukatów. Tak. A jeżeli chodzi o inne bonusy, czyli kryształy i gwiazdki. Kryształy zbieramy, żeby odblokować minigierki, a gwiazdki można udoskonalić umiejętności kangurka.
W drugiej części Kangurka 7 technik walk ma do dyspozycji, czyli na przykład boksowanie, toczenie, atak ze skoku, atak ogonem, rzucanie bumerangami i tak dalej, i tak dalej. Wszystko chyba zrobili najlepiej. Niektóre efekty dźwiękowe zostały zachowane z poprzedniej części, czyli skakanie, czy zbieranie dukatu. Niektóre dźwięki zostały pozostawione. Dobra, jeżeli chodzi o samego Kangurka Kao Runda druga, to tyle, a to więc przejdźmy do trzeciej części. Tak, Kao Tańca Wulkanu. Wyglądała podobnie jak Kangurek Kao Runda druga. Została wydana 2 lata później po premierze drugiej części Kangurka przez samego dewelopera TT Interactive. Jeżeli chodzi o samą grę, to tylko 4 lokacje, gdzie musimy na każdej zebrać dany artefakt, by wejść do serca wulkanu, pokonać boga wulkanu i uwolnić Lotka. Bo Lotek na początku gry został wsadzony przez chwilę nieuwagi przez ten jeden potencjalny, tak, na nerw. Chciał zrobić taką beczkę i wtedy Lotek wpadł do wulkanu, ale się nie stopił. I warto wiedzieć, że po ukończeniu danej lokacji musimy się czegoś nauczyć, żebyśmy mogli... Musieliśmy się nauczyć czegoś nowego, żeby dojść do kolejnej lokacji. Po ogrodach życia do gadżeta po palarownię, by wejść na wichrowe wzgórze. Po wichrowe wzgórze trzeba było, żeby dostać się do wyspy wodospadów, trzeba było zaliczyć test sternika. A żeby było dostępnie wejść, to trzeba było pod niebą bitwę zrobić, żeby można było wejść do tej studni. Bo podczas podniebnej bitwy to wioska Wulkanu była zagrożona. I wtedy dostaliśmy od gadżeta samolot, w którym mogliśmy pokonać tych nadjeźdźców powietrznych. I po pokonaniu mieliśmy do czynienia z studio. I to było miejsce, gdzie musieliśmy zdobyć ostatni artefakt. No dobra, powiem szczerze, że Kao Tańca Wulkanu to trochę to samo, co Kangurek Kao Runda druga. Ma trochę minusów, ale to samo. No dobra. Pora opowiedzieć trochę o Kao Challengers. Kao Challengers wydana została przez Atari. Nie, czekajcie. Stworzona przez TT Interactive i we współpracy z Atari. Wydana została w 2005 na PSP. To wszystko wygląda... <coughs> Przepraszam.
Kao Challengers wyglądał podobnie jak Kangurek Kao Runda Druga. Miał jedną lokację, czyli 3 poziomy, jednego dodatkowego bossa i mieliśmy tryb wieloosobowy. I mogliśmy zmierzyć się z przyjaciółmi do 4 osób na 4 konsole. I tak szczerze powiem, grałem w tą gierkę, mam jeszcze. Jeżeli byście chcieli, żebym wam pokazał te Kao Challengers i porównać go z Kangurkiem Kao Runda Druga, to chętnie napiszcie komentarz, że chcielibyście właściwie wideo z Kao Challengers. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o historię Kangurka Kao, więc na końcu chciałbym złożyć życzenia dla Kangurka Kao. Kangurku Kao, składam Ci najserdeczniejsze życzenia z okazji Twoich 15 lat istnienia. Życzę, żebyś dodawał młodszym graczom więcej mocy, dobrej rozrywki, dużo godzin grania, no i przede wszystkim długiego istnienia. I chciałbym pogratulować polskiemu deweloperowi, czyli TT Multimedia i TT Interactive za to, że docenili polskich graczy za czasów, kiedy Kangurek Kao został wydany. Tak, przez te 5 lat, od 2000 do 2005 postarali się, by zrobić porządną polską platformówkę. Szczerze powiem, to jest duży szacunek dla owej firmy.
Okej, to wszystko w pierwszym odcinku nowego cyklu Recenzor Extra. Mam nadzieję, że Wam się nowa seria podoba i zachęcam do subskrybowania mojego kanału na Dailymotion, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia w następnym odcinku cyklu albo w kolejnym odcinku flagowego programu Recenzor, który pojawi się już jutro i przypomnę, jak już na Facebooku pisałem, kolejnym tytułem będzie MotoGP 07. Nie możecie przegapić tego odcinka. Także narka!